Szanowni Państwo, aby prawidłowo zamontować produkty z systemem Twist Lock, należy najpierw rozmontować Twist Lock na części. Następnie dokładnie umyć i osuszyć zarówno powierzchnię, jak i przyssawki. Następnie mocno dociskamy przyssawki do ściany. Nakładamy produkt, a później mocno dokręcamy nakrętki. Proszę pamiętać, iż przyssawki są skuteczne tylko na gładkich i szkliwionych powierzchniach.